Witam w jakże gorącym miejscu. Szybki up dzieje. Więc tak, rzodkiew to po prostu odwaliło. Tam nie wychodzi, ani tam. Hm. Ale dobra. Tu mamy ten rozmaryn. Na razie nic. Tutaj coś wychodzi. <laughs> Ale chyba raczej to nie jest cebula ani koperek. Chociaż tu koperek możliwe, że to jest. No chyba tak, tu chyba koper wychodzi, więc okej. Imbir to wiadomo, to późno dosyć, czosnek też, a tu groch, zobaczcie, wychodzi. Zaczyna groszek sobie wybijać. Muszę sprawdzić, jak tam ziemia, ale wilgotne jeszcze mają. Jeszcze tej wilgoci mają. Może potem podleję, tylko że już jest troszkę późno dzisiaj. Pogniłem trochę w łóżku, nie powiem. Wstałem dopiero w pół do dziewiątej. Wstałem wcześniej, ale wiadomo, dosypiałem. Pomidorek. Jeden pomidoro jest. Kwiatek, tutaj drugi pomidoro. No jakoś tam się rozwijają te pomidorki. Koktajlówki nie widzę jeszcze żadnego. Kwie-, kwieciście jest, ale bez, bez ten, bez owoców. Tutaj na tym tak samo. Trzeba im te liście żółkłe, tutaj muszę te liście. Tam też podetnę te dolne liście. Ogórki, jak to ogórki. Jakąś barwę dostają. Pomału. Hm, tam jakieś kwiaty widzę już. Ja, coś się rozwija tam. No dobra, podlejemy je. Temperatura jest hardkorowa, że tak powiem. Zaczyna się tu robić hardcore. Ale te pomidory w grządkach, zobaczcie, gigantyczne. Tam coś się chyba już... Nie, jeszcze się nie rozwija, chociaż te już są takie przekwitnięte. Prawie, ale nic się nie rozwija. No dobra, też podetnę im te liście, bo mają niektóre liście te za długie, po co to takie? No i co? Podlejemy, aha, trawę kosiłem. To dlatego, że... O, gorąco. O tej taczce mówiłem, mam taką taczkę jeszcze, trzysta litrów. To kurde. Elegancja Francja. Taka trzystulitrowa. Jak widzicie, to z moim bratem od innej matki, Bartoszem, którego pozdrawiam. Przekopaliśmy wczoraj. Nie chciało mi się nagrywać w ogóle całkowicie. W piątek była impreza, w sobotę robić. Wiecie jak jest, nie? I nie chciało mi się totalnie nagrywać. W ogóle nic mi się nie chciało. I teraz też w tym słońcu to mi się nie chce.
E, trzeba to przegrabić teraz. Pozbyć się wszelkich korzeni. Widzicie, tutaj są korzenie szczawiu. Wszelkich korzeni się pozbyć. Tam jest ten, ta, ten wgłębienie na tą moją kuchnię, wędzarnię, kuchnię. E, zobaczymy. Chcę dookoła dać agrowłókninę. Dosłownie tak, dookoła to zamykam jednak. Tu zamknę. Może chociaż malowanie dzisiaj zrobię, zobaczymy. I tutaj też agrowłókninę, a tutaj już na starcie, gdzieś może bliżej tutaj, e, tych, e, drzew, zrobię to ognisko w dole. Jest i drugi pies, Chrupol sąsiad. Mafia jak to mafia, nie przepada za nim. On jest młodziutki, także. A babcia nasza, dziewięcioletnia, prawie. No, lubi się uturmurusać i tyle z tego jest. Dobra, wstęp trochę długi, ale dawno nas tu nie było. To znaczy ja jestem cały czas, ale was nie było. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. No dobra, trzeba tam podziałać z tymi pomidorami. Poprzycinamy sobie te wilki i niewilki liście. Tu jest mało co do cięcia. Z tego raczej nic nie będę ścinał. Tu może tego przytniemy. Tu jakiś wilk nam idzie. Wilki se oberwiemy. Marne te krzaczki strasznie. Zobaczymy, czy to w ogóle coś z tego będzie. Ogólnie, ogólnikowo. Myślę, że coś tam się może urodzić, ale, ale nie wyglądają one dobrze. One już na starcie miały słabo. No ale okej. Zobaczymy, przecież nie będziemy ich od razu skazywać na śmierć, nie? Trzeba dać im szansę. O, tu liście są hardkorowe trochę. No tam jeszcze wilk jeden. Dobra. Tu liście są hardkorowe. Podetniemy je. O, tu jakiś wilk. Ech, tutaj coś nam jakiś wilkuje. Nie, nie, nie. To też podetniemy im te dwa liście. Ten jest słabszy, no bo tutaj wiadomo musi wykarmić jeszcze braciszka. No ale braciszka zostawimy. Ten liść też dotyka ziemi, to out. Dobra. Tam nie, tam żadnych liści nie. Idziemy na malinowe. Ja tu wczoraj wrzuciłem trochę trawy. To trawa obeschła. O, tu są wilczury. Patrzcie, jakie wilki. To już na sadzonkę by się nadało.
O, dobra jest. Te trzy liście z dołu przytniemy. Niech se idzie do góry. Jeszcze jakiś wilczur z dołu. Dobra, jednego mamy. Tego na razie zostawiamy. Niech se dzieje, niech się dzieje. No to tam będzie mizerny strasznie. Tu nie mam jak nagrywać. O, wilczury od spodu. Wszelakie. Powyrywamy. Dobra. Wilków jest. Się szybko roją. Dobra. Tu też wilczur. O, tu konkretny. Tu też liście przytniemy. Cyk, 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 cyk. Od dołu. No dobra. I tyle, nie będę wam już tam pokazywał. Resztę, resztę to się weźmie już, kurczę. Tego ostatnio robiłem dosyć intensywnie, więc jest git. I tego tutaj, ten to jest dla mnie zagadka. Czy tu w ogóle wilki mu pourywam i te liście od dołu i tyle. O. On sobie tak rośnie, bo rośnie, nie? Dziwne. Ło, trzeba chwilę tu stąd odpocząć. Tamten szczaw trzeba wyrwać. Już się szczaw rozwinął. Trzeba te korzenie wyrwać tamtego szczawiu. Nie wiem, czy to nagrywam. Nagrywam. Dobra, powyrywamy te liście i tu podlejemy to wszystko chyba. Aha, tym jeszcze, patrz kurczę. Patrz kurczę tego. Cyk, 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 cyk. Dobra. Dosyć mocno. Ścinamy. Nie ma gadania. Dobra. Do wiadra. O, tamten tu już w ogóle trzeba poprzycinać. Dobra. Wezmę się jeszcze za ogórki zaraz. Tu w ogóle sałatę masłową po... posiałem. I ją podlejemy. O, dobrze. I tą rzodkiew też podlejemy. Rzodkiew, jak mój przyjaciel powiedział, jest popie...
<laughs> To ona tak szybko rośnie, nie? Wiecie. Fajnie, no bo kurde. Jakiś efekt będzie, nie? I tak pochodzę sobie trochę. Mauser napełniłem wczoraj. Mauzerka napełniłem. O, ciśnienie jest większe, to wiecie, ja już nie wyrabiam, żeby nalewać. Kurde, mógłbym tam te drzwi sobie otworzyć, by było mi trochę prościej. No ale dobra, pierw te grządki podleję sobie, zaraz to ogarnę, was puszczę. Sobie samopas pożyjecie. O, koper też już puszcza, fajnie. Koperek puszcza, o Jezu. Nie mogę na te sadzonki lać przy takim cieple, bo to nie wygląda potem dobrze. Tam cebula chyba jedna. No, wybijają cebulę. No, cebulę też. Widzę już teraz jak ten, jak polałem wodą, to cebula też wybija. Tu imbir polejemy. Ja wam w ogóle tego nie nagrywam, jak debil. Dobra. Podleję sobie to wszystko i wtedy się widzimy. Tu już zamknąłem, niech się tam kisi. Niech się tam robi, a my nalewamy jeszcze konewkę do tamtych ogórków przy płocie. Także zaraz nam się napełni i idziemy tam też podlać. Ogórki lubią wilgoć strasznie, pomidory już nie do końca, dlatego nie powinno się sadzić w szklarni. Natomiast nie jest to razem w sensie. Natomiast nie jest to jakieś, jakaś zbrodnia. Można to zrobić bez problemu. Tylko trzeba troszkę zwrócić uwagę na to, żeby ogórkom więcej może podlewać. O i tyle. Tutaj też widzicie, o, wody trafia do ogórasów. One znacznie słabiej się przyjęły, no ale nie oznacza, że całkowicie sobie nie radzą, bo radzą. Jeszcze tu trochę damy winogronkom, delikatnie. Dobra, to tyle z podlewania. Tam sobie walniemy tą konewkę.
Ja tak mówię, jakbym miał, kurczę, wiecie, jakiś niedowład mózgu. Czasami zatrzymuję słowa po prostu. Przerwy robię między słowami, nie wiem po co. Ale okej. Rzodkiew to rzodkiew, kurczę, na moment. Mizeria z rzodkiewki będzie. Rozmarnia tu. Zobaczcie, to jest ewidentnie cebulka. Tutaj też, tutaj też, tutaj też. Cebulka się rozwija. Też. Delikatnie. Groch, wiadomo, ten gro-, czosnek i ten, to myślę, że z dwa tygodnie spokojnie. Tak samo e, imbir. Tam podlałem. Tego szczawu już nie wyrywam, bo tam kurczę podlałem, teraz to następnym razem. Następnym razem też ogórki podwiążę. Troszkę je wypielimy. Tam są jeszcze te liście takie początkowe, okrągłe na początku. No dobra, czekam aż ta sałata wybije też. Dostaję wody regularnie. Wilgotno tu się zrobiło strasznie, więc okej. Ścieżkę może bym jeszcze podlał, a w sumie nie. Ładnie klepła, nie? Ładnie klepła ta ścieżka, potem jak się usunie, to stąd wszystkie warzywa na jesień, to się tu przekopie i następnym roku zupełnie inaczej tu posadzę. Posadzę w takich rzędach w tą stronę, tak żebym ścieżkę miał tutaj blisko przy tym i tam, tam żebym mógł się dostać i wtedy pomidorów więcej tu się posadzi. A planuję jeszcze drugą szklarnię. Kto wie, może trzecią. Także trochę tego będzie. Teraz trochę pousuwamy szczawiu. Chciałem tam jeszcze w rogu dzisiaj przekopać, ale się nie biorę za to. Po wczorajszym mam dość. Mafijka tutaj oczywiście wam się prezentuje. No i co? Przyspieszamy film i jedziemy z koksem.
Dlatego czasem mi się nie chce. Jakby ktoś się zastanawiał, to to jest trzystulitrowa taczka. Tak wygląda trzysta litrów szczawiu. O, jeszcze wiadomo, wszystkiego nie dałem rady usunąć. Trochę trawy też poszło. Coś widziałem tu. Wszystkiego człowiek nie jest w stanie usunąć, ale trochę glebogryzarka pomoże. Zobaczcie jaki. To jest szczaw, nie? Rozumiecie? To jest szczaw. To są mutanty. Nie szczawie. O. Cyk. Cyk, to bym musiał tutaj, wiecie, to bym musiał, kurde, chodzić i chodzić. Ale mówię, trzeba będzie glebogryzarkę wziąć. Grabiami to się tu zajadę. Wypożyczę glebogryzarkę, bo sam nie mam. Niestety. Tam zobaczcie, jak wystaje bezczelnie i się śmieje ze mnie. Skubaniec. O, zobaczcie. Szczaw. Tam, tam go przyjmie. <laughs> Każdą ilość. Mafijka też pomagała, jak widzieliście. Sorry za nagrywanie, no ale troszkę się nie da wszystkiego ogarnąć jednym kadrem. To jest jednak sto dwadzieścia metrów blisko, więc to dużo. To dużo. Niestety. Dzisiaj to tyle. Więcej nie dam rady zrobić, bo już umieram. Jest naprawdę żar z nieba się leje. To jest pogoda, żeby siedzieć nad jeziorkiem i pić piwko zero. Zeróweczkę koniecznie. No w taką pogodę się nie pije, chyba że jesteś żulem i musisz. No to przykro mi jest. No ale niestety alkohol jest wrogiem ludzkim, wrogiem ludzi, którzy są słabsi psychicznie. Niestety. Więc nie radzę. Jak masz jakieś problemy, sobie z nimi nie radzisz, to nie idź w alkohol, tylko postaraj sobie poradzić z tym wszystkim. Co? To tyle. Trzymajcie się, słuchajcie, miłej niedzieli. Pewnie to dopiero zobaczycie wieczorem. I co? I do następnego. Aby wam się wiodło.